Rozpoczynamy segment czwarty. Dusza w codzienności. Odcinek 16. Duchowość w kuchni. Gotowanie bez uciekania od siebie. Niektórym wydaje się, że duchowość to coś oddzielonego od codzienności. Coś czystego, wzniosłego, zarezerwowanego dla momentów medytacji, ceremonii, modlitwy czy ciszy. Tymczasem duchowość, jeśli jest prawdziwa, musi zejść na dół, do zlewu, do patelni, do szuflady z przyprawami. Musi wejść do kuchni. Bo jeśli nie ma jej w kuchni, nie ma jej nigdzie. Jeśli nie potrafisz być obecny przy krojeniu cebuli, nie będziesz obecny w swoim życiu. Jeśli gotowanie jest tylko obowiązkiem, ucieczką czy nawykiem, to znaczy, że twoje ciało karmi się czymś, co nie ma duszy. I nawet jeśli będzie zdrowe, wegańskie czy ekologiczne, coś w tobie pozostaje głodne. Kuchnia to serce domu, mówi stare powiedzenie. Ale to nie dlatego, że tam stoi lodówka. To dlatego, że tam codziennie podejmujesz decyzję, jak traktujesz siebie. Czy karmisz siebie z obecnością, z czułością i z intencją? Czy karmisz siebie w biegu, w złości, w stresie, z automatu? Czy twoje jedzenie to komunikat miłości do ciała, czy raczej próba zaślepienia pustki? I nie chodzi tu o perfekcję, o dietę, o liczenie kalorii. Chodzi o świadomość. O to, z jakiego miejsca gotujesz i z jakiego miejsca jesz. Dla wielu ludzi jedzenie to jedna z ostatnich legalnych ucieczek od siebie. Nie sięgają po narkotyki, nie piją, nie krzyczą, ale jedzą. Nie dlatego, że są głodni, ale dlatego, że są samotni, zmęczeni, zestresowani i nienasyceni. Ciało wzywa, bo nie potrzebuje jedzenia, ale bo potrzebuje obecności. A jedzenie jest najprostszym, najbardziej dostępnym substytutem. I tak zaczyna się spirala. Jem, żeby nie czuć. Jem, żeby zająć. Jem, żeby nie myśleć. A potem czuję wstyd, winę i ciężkość. I znów jem, żeby tego nie czuć.
Ale to nie jedzenie jest winne, to nie kuchnia jest problemem. Problemem jest nieobecność, brak kontaktu. Zautomatyzowanie rytuału, który mógłby być święty. Bo przecież gotowanie może być aktem miłości, aktem troski i aktem uzdrawiania. Ale żeby tak się stało, trzeba w tym być. Trzeba się zatrzymać. Zamiast tylko wrzucać coś na patelnię, zauważyć, co się robi. Poczuć zapach, umyć ręce z uwagą. Ustawić stół nie jak do obiadu, ale jak do spotkania ze sobą. Duchowa suwerenność w kuchni nie oznacza, że nagle stajesz się kucharzem roku. Oznacza, że wracasz do siebie, że gotowanie przestaje być zadaniem, a staje się obecnością. Że zanim coś zjesz, zapytasz siebie, co naprawdę jest mi teraz potrzebne? Czy to, co czuję jako głód, to naprawdę potrzeba ciała? A może to potrzeba bliskości, spokoju, bezpieczeństwa? I wtedy, nawet jeśli zjesz to samo, energia będzie inna, bo ty będziesz w tym naprawdę. Wolność nie polega na tym, że jesz to, co chcesz. Wolność polega na tym, że wiesz, dlaczego to chcesz. Czy wybierasz, czy reagujesz? Czy karmisz siebie, czy karmisz swój brak? Duchowa wolność to świadomość, że twoje codzienne wybory są modlitwą, że nie trzeba świętych tekstów, by dotknąć sakrum. Wystarczy kroić chleb bez pośpiechu, gotować z intencją, jeść bez wyroku. Ciało nie potrzebuje diety, potrzebuje zaufania, potrzebuje czułego gospodarza, potrzebuje obecności. Jeśli je dostanie, zaczyna mówić, zaczyna prowadzić, zaczyna wskazywać, co mu służy. Nie musisz znać wszystkich zasad żywienia, musisz tylko być obecny. Reszta przyjdzie, bo ciało wie, ale musi ci zaufać. A zaufa tylko wtedy, gdy przestaniesz je karać, gdy przestaniesz je traktować jak wroga, gdy przestaniesz próbować nim zarządzać, a zaczniesz z nim współistnieć. Gotowanie to również okazja do spotkania ze swoim cieniem, z wewnętrznym sabotażystą, który mówi, po co to wszystko? Z wewnętrznym dzieckiem, które domaga się słodyczy, bo czuje się niekochane. Z wewnętrznym perfekcjonistą, który chce, by wszystko było idealnie zdrowe, ale zapomina o radości. To w kuchni możesz ich usłyszeć.
Zamiast ich uciszać, możesz im odpowiedzieć ciepłem, czułością i prawdą. To też jest gotowanie. To nie tylko jedzenie. Jedzenia w sensie, ale siebie. A kiedy siadasz do posiłku, nie musisz urządzać ceremonii, ale możesz być, naprawdę być. Odłożyć telefon, popatrzeć na to, co masz na talerzu. Poczujesz wtedy, że nawet najprostszy posiłek może być świętem. Nie przez składniki, ale przez twoją obecność, bo to ona nadaje sens, to ona odżywia najgłębiej. Duchowa suwerenność nie polega na tym, że nie jesz emocji. Polega na tym, że wiesz, kiedy je jesz i nie oceniasz siebie za to. Ale też nie robisz z tego codziennego zwyczaju. Umiesz powiedzieć: tak, zjadłem, bo było mi źle. I teraz jestem z tym. Bez wstydu, bez wyparcia i z szacunkiem. I może następnym razem sięgnę po coś innego. Albo nie sięgnę wcale. Ale nie z przymusu, tylko z wyboru. Duchowość w kuchni to nic nadzwyczajnego. To odwaga, by być tu i teraz, z nożem, garnkiem i marchewką. Bez ucieczki, bez fałszu i bez lęku. Gotować znaczy być. A kiedy jesteś, wszystko staje się pełniejsze, głębsze i prawdziwsze. I nawet kromka chleba może być wtedy nośnikiem obecności. A ty nie tylko zjesz posiłek, ty nakarmisz siebie.